Po 7 latach od swojej premiery Skoda Kodiaq doczekała się drugiej generacji. Już na pierwszy rzut oka widzimy, że jest to zupełnie nowy samochód. Auto zostało całkowicie odmienione względem poprzedniej generacji. W tym materiale przeprowadzę Was przez stylistykę, omówię ciekawostki tego samochodu, oczywiście bagażnik, wnętrze i również zabiorę ten samochód na krótką przejażdżkę po pięknych czeskich drogach. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. A jeśli chcesz otrzymać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole. Dzięki! Jeśli chodzi o stylistykę nowej Skody Kodiaq, auto jest zupełnie nowe, jest przeprojektowane, świeże, wygląda dużo bardziej nowocześnie i modernistycznie. Przedni pas odmieniony, nowe światła, które mają kształt zbliżony do poprzedniej generacji, jednak teraz są one bardziej smukłe i zadebiutowały reflektory matrycowe, a więc samochód jest w stanie dużo sprawniej oświetlać drogę, gdy zapadnie mrok, jednocześnie nie oślepiając samochodów z naprzeciwka. I ciekawostka, reflektory są jaśniejsze o aż 15%. Zupełnie nowa atrapa chłodnicy, która teraz jest podświetlana. Wewnątrz tej atrapy chłodnicy znajdziemy 14 małych świecących elementów, które się zapalają, gdy mamy włączone światła mijania. To jest element, który albo się kocha, albo się nienawidzi. W Skodzie Kodiaq nowej generacji jest to nieco bardziej subtelne, dzięki czemu nie powoduje to aż tylu negatywnych opinii, również wśród osób, które nie lubią tego rozwiązania, choć oczywiście to jest już kwestia gustu. Na masce wiele wyraźnych przetłoczeń, zupełnie nowy przedni zderzak, duże wloty powietrza centralnie, również radar od systemów bezpieczeństwa, na bokach masywne przeloty powietrza, dzięki czemu samochód jest bardziej aerodynamiczny i jednocześnie powoduje to, że samochód ma niższe zużycie paliwa. Przechodząc na bok, również auto zostało odświeżone i zmieniły się wymiary tego samochodu. Auto jest teraz dłuższe o aż 6 cm, co automatycznie przekłada się na większą ilość miejsca w środku. Samo nadwozie, nadkola są bardziej kwadratowe, nowe wzory felg, również odświeżona sama linia samochodu, wyraźne przetłoczenia i również całkowicie odmieniony słupek C i D. Ten element nie do końca wydaje mi się, że pasuje do tego samochodu, choć oczywiście to jest kwestia gustu i czekam na Wasze opinie w komentarzach, co sądzicie o stylistyce tylnego pasa nowej Skody Kodiaq. A przechodząc na tył, tutaj również bardzo dużo zmian. Zupełnie nowy tylny pas, światła są teraz scalone taką dodatkową belką.
I od razu muszę wspomnieć, niestety tabelka, pomimo że wygląda, jakby to był jeden świetlny element, to tak naprawdę to niestety nie jest podświetlane i gdy wyłączymy oświetlenie w tym samochodzie, to jak widzicie, podświetlone są tylko te główne elementy. Tabelka niestety nie, przez co efekt jest troszeczkę zaburzony. Choć same światło oczywiście w charakterystycznym dla Skody kształcie litery C, bardzo ostre linie w technologii LEDowej, są to w pełni LEDowe tylne światła, oczywiście z animowanymi kierunkowskazami. Centralnie dumnie przeliterowany napis Skoda już tą nową czcionką, po lewej stronie oznaczenie Kodiaq, dość duży spoiler dachowy, wiele wyraźnych przetłoczeń, bardzo dobrze się to prezentuje. Gdy mamy wariant z napędem na wszystkie koła, dodatkowe oznaczenie 4x4 po prawej stronie, a jeśli chodzi o zderzak, jest on dwutonowy, jednak nie ma on widocznych końcówek układu wydechowego, jednak na szczęście nie mamy również atrap końcówek układu wydechowego. Jeśli chodzi o bagażnik, klapa może unosić się elektrycznie, gdy dokupimy tę opcję, a pojemność bagażnika to na papierze 910 litrów, a więc 75 litrów więcej niż w poprzedniej generacji. Jednak oczywiście pojemność bagażnika liczona jest aż po sam dach, a więc taka realna, faktyczna pojemność bagażnika jest troszeczkę mniejsza. Jednak oczywiście muszę zaznaczyć, że nasz dzisiejszy egzemplarz to odmiana pięcioosobowa, a więc bagażnik jest troszeczkę większy. Nie mamy również podwójnej podłogi, przez co ten bagażnik jest mniej praktyczny. A jeśli chodzi o same rozwiązania, to po prawej stronie znajdziemy wiele haczyków, jak to w Skodzie Kodiaq, gniazdko 12 V, dodatkowe haczyki, jest również przycisk do wysunięcia haka holowniczego. Po prawej stronie specjalny schowek na pierdoły, drugi schowek po lewej stronie, dodatkowa specjalna wnęka, która jest dedykowana, gdy mamy wersję siedmioosobową, lecz w takiej wersji również może pełnić za dodatkowy schowek. Jak widzicie, bagażnik jest bardzo pojemny, walizka standardowa lotniskowa mieści się tutaj bez problemu. Myślę, że tych walizek lotniskowych możemy tutaj naprawdę sporo zmieścić. Niestety mam tylko jedną, a więc nie mam jak Wam tego niestety zaprezentować. Gdy złożymy oparcia tylnej kanapy, co możemy odblokować bezpośrednio z bagażnika, jednak oparcia tylnej kanapy same z siebie się niestety nie złożą. Musimy je niestety docisnąć ręcznie, jednak one blokują się w tej pozycji, a więc w tym momencie już nie otworzą się nam podczas jazdy. Jak widzicie, mamy dość wysoki próg załadunkowy, gdy będziemy chcieli skorzystać z pełnej pojemności bagażnika, a ta jest astronomiczna, aż 2105 litrów pojemności, gdy złożymy oparcia tylnej kanapy. Jest to oczywiście liczone aż po sam dach. Całościowo bagażnik jest naprawdę imponujący. Ogromny krok do przodu względem poprzedniej generacji, nowe rozwiązania, większa pojemność, no i oczywiście naturalnie również większa praktyczność. I witam Was we wnętrzu drugiej generacji Skody Kodiaq. Wnętrzu, które zostało całkowicie odświeżone i stylistyka tego kokpitu jest bardzo zbliżona do stylistyki zupełnie nowej czwartej generacji Skody Superb, a więc deska rozdzielcza jest w pewnym sensie symetryczna.
A więc centralnie mamy ogromny, nawet 13-calowy wyświetlacz systemu inforozrywki. Następnie mamy takie wysunięte nawiewy od klimatyzacji i moją ulubioną rzecz w tym samochodzie, a więc fizyczne pokrętła od klimatyzacji, które są wielofunkcyjne. A więc możemy po pierwsze wybrać oczywiście temperaturę, możemy kliknąć i mieć regulację podgrzewania przedniego fotela lub kliknąć jeszcze raz i mieć regulację wentylacji fotela. Centralna gałka natomiast jest wielofunkcyjna i możemy dostosować ją według naszych upodobań, a więc na przykład możemy ustawić tutaj siłę nawiewu, możemy ustawić ją do trybów jazdy, regulacji nawiewu, gdzie aktualnie ma wiać powietrze i również kilku innych opcji, które możemy dostosować według naszych upodobań. Następnie jest element, z którego słynęła poprzednia generacja Skody Kodiaq, a więc mamy dodatkowy schowek w desce rozdzielczej. Następnie drugi schowek mamy na dole, a przed kierowcą mamy wyświetlacz zamiast tradycyjnych zegarów, który jest w Skodzie Kodiaq już w standardzie. I to, co jest interesujące, to design tego wyświetlacza jest naprawdę bardzo przyjemny. Wykończenie, ten daszek taki jest naprawdę w porządku, pasuje do tego samochodu zupełnie inaczej niż w nowej generacji Skody Superb, gdzie faktycznie wygląda to, jakby to było robione na szybko. A tutaj mamy to tak, jak powinno być. I mam nadzieję, że Skoda odrobi lekcję i zainstaluje tego typu wykończenie wyświetlacza w nowej generacji Skody Superb, ponieważ tamto wykończenie jest naprawdę nieprzyjemne i porozmawiam z projektantami Skody podczas premierowych jazd Skody Superb Liftback, które już wkrótce pojawią się na tym kanale. W tunelu środkowym mamy dwie roletki, gdzie pierwsza skrywa miejsca na napoje i mamy tutaj aż 4 miejsca na napoje, dwa duże i dwa małe. Mamy również drugą skrytkę, gdzie mamy dwie ładowarki indukcyjne, mamy dodatkową półeczkę i również mamy specjalne miejsce na czyścik do wyświetlacza, a więc najnowsze rozwiązanie z serii Simply Clever. Oczywiście mamy dwa porty USB typu C, dodatkowe złącze USB-C oczywiście znajdziemy w lusterku wstecznym, podobnie jak w poprzedniej generacji. Wykończenie, nasz dzisiejszy egzemplarz to odmiana Selection, a więc mamy naprawdę interesujące wykończenie. Podoba mi się, jak to wygląda. Oczywiście to jest twardy plastik. Tutaj jest dopiero miękkie wykończenie. Spasowanie nie jest na idealnym poziomie, jednak prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o ilość miejsca, no nogi jest jak najbardziej w porządku. Tunel środkowy jest mocno zabudowany, jednak to jest takie dość miękkie wykończenie, więc powiedzmy, że jest w porządku. Na wysokość ja mieszczę się bez najmniejszego problemu, a więc również w porządku i myślę, że osoba nawet 1,95 m zmieści się bez najmniejszego problemu za kierownicą nowej generacji Skody Kodiaq. I całościowo jest to duży skok do przodu. Wciąż czujemy się w tym samochodzie jak w Skodzie Kodiaq. Rozwiązania są naprawdę na plus, bardzo przemyślany projekt i jestem jak najbardziej na tak. Wszystko do siebie pasuje, jest znajomo, jednak znacznie nowocześniej. A przechodząc do drugiego rzędu siedzeń Skody Kodiaq, muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem imponującej ilości miejsca na nogi. To ja w tym momencie, siedząc za sobą, mam tutaj naprawdę bardzo dużo miejsca. Jest to już na dobrą sprawę dokładnie tyle samo miejsca, co w nowej Skodzie Superb.
Muszę również zaznaczyć, że kanapa jest regulowana, więc jeśli mamy potrzebę, możemy te oparcia nieco bardziej pionowo, jeśli mamy takie preferencje. Komfort jest na wyższym poziomie, między innymi z powodu przeprojektowanego tunelu środkowego, który przedłużony jest aż do samego końca. Możemy go również zdemontować. Jest to gadżet, który możecie kojarzyć między innymi ze Skody Enyaq, więc bardzo ciekawe rozwiązanie, które zwiększa praktyczność, gdy jest taka potrzeba. Czy uda nam się to schować? Może w drugą stronę? O, udało się. Zwiększa nam praktyczność tego samochodu, gdy nie używamy środkowego miejsca, a więc gdy jedziemy w konfiguracji bardziej czteroosobowej, to mamy dodatkowy tunel środkowy z miejscami na napoje i dodatkowymi przegródkami. Oczywiście mamy panel klimatyzacji, skrajne miejsca są podgrzewane, są dwa porty USB typu C, gniazdko 12 V i wciąż mamy podłokietnik, w którym mamy dodatkowe miejsca na napoje. Jest tutaj naprawdę bardzo komfortowo. Opcjonalnie możemy również mieć roletki w tylnych szybach. Oczywiście ogromny panoramiczny dach, uchwyty na smartfon czy na tablet w zagłówkach foteli. Same oparcia oczywiście mają schowki, również dedykowane miejsce na urządzenie mobilne i całościowo jest to ogromny krok do przodu względem poprzedniej generacji i muszę szczerze powiedzieć, że jestem naprawdę pod wrażeniem. Jeśli chodzi o dane techniczne nowej generacji Skody Kodiaq, to jest ona dostępna w bardzo szerokiej palecie jednostek napędowych, choć na początku, w tym momencie, gdy rusza dopiero sprzedaż tego samochodu, auto dostępne jest z silnikiem 1.5 TSI o mocy 150 koni mechanicznych, dwulitrowym dieslem w dwóch mocach 150 i 193 konie mechaniczne, gdzie w tej mocniejszej wersji od razu otrzymujemy napęd na wszystkie koła i to jest właśnie taka specyfikacja jak w naszym dzisiejszym egzemplarzu. Oraz już teraz możemy zamawiać pierwszą wersję plug-in hybrid, a więc 1.5 TSI z silnikiem elektrycznym o łącznej mocy 204 koni mechanicznych. Wkrótce do oferty dołączy również 2.0 TSI, jednak to nastąpi najprawdopodobniej najszybciej jesienią bieżącego roku. A więc nie będę przedłużał, przejedźmy się tym samochodem. Jesteśmy w tym momencie w Czechach, dzięki uprzejmości czeskiej centrali, aby już teraz zaprezentować dla Was ten samochód, aby nie opóźniać publikacji nowej generacji Skody Kodiaq, czekając aż ten samochód pojawi się w ofercie parku prasowego polskiego importera. Nasz dzisiejszy egzemplarz to odmiana Selection, a więc aktualnie jedyna dostępna wersja wyposażenia tego modelu. Cennikowo Skoda Kodiaq zaczyna się w Polsce od około 175 tysięcy złotych, a taki egzemplarz jak nasz z tym układem napędowym to już wydatek na poziomie 201 tysięcy plus dodatki, a więc myślę, że taki egzemplarz jak nasz to już wydatek około 220-230 tysięcy złotych. Wyposażenie jest bardzo bogate. Auto jeździ dużo lepiej niż poprzednia generacja.
Odnoszę wrażenie, że auto zostało znacznie lepiej wyciszone. Układ kierowniczy również. Odnoszę wrażenie, że jest bardziej precyzyjny niż w poprzedniej generacji, a samo nadwozie troszeczkę mniej wychyla się podczas dynamicznej jazdy w zakrętach. Niestety nie będę miał okazji zaprezentować Wam, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Również nie mam okazji zabrać go w tym momencie na serpentyny i pokazać Wam, jak działa zawieszenie. Jednak moje wrażenia po kilkugodzinnych pierwszych jazdach tym samochodem w okolicach Pragi są bardzo pozytywne. Auto jest dużo lepsze, zawieszenie no, to jest element sporny, ponieważ w Kodiaqu również mamy DCC, które bardzo mocno hałasuje, podobnie jak hałasowało ono w Volkswagenie Passacie. Skoda, którą dla Was nagrywałem, nie miała tej technologii, a więc działało to troszeczkę ciszej. Tutaj już ta technologia jest, a więc nie jest, może nie tyle nie jest komfortowo, co w samochodzie niestety jest dość głośno, ponieważ docierają do nas nieprzyjemne dźwięki z uwagi na zastosowanie właśnie tej technologii. Coś jest nie tak z tym zawieszeniem. Mam nadzieję, że grupa Volkswagena będzie pracować nad tą technologią i wprowadzi poprawki, ponieważ na ten moment samochód pracuje po prostu dość głośno. A jeśli chodzi o jednostkę diesla, to nasz dzisiejszy egzemplarz już troszeczkę kilometrów faktycznie zrobił. Spróbujmy się odnaleźć w komputerze pokładowym, który jest po czesku. A więc długodystansowo samochód ma średnie zużycie paliwa na poziomie 7,2 litra po przejechaniu niemalże 4000 km, jednak spodziewam się, że ten samochód nie był szczególnie oszczędzany. Podczas szybkich pomiarów to auto w trasie zużywa około 7 litrów na autostradzie. Gdy jeździmy w mieście, faktycznie to spalanie jest troszeczkę wyższe. A jadąc tym samochodem spokojnie w trasie, całkowicie przepisowo, możemy celować, aby zużycie paliwa było poniżej 6 litrów. Jednak oczywiście do kwestii zużycia paliwa wrócimy bardziej szczegółowo, ponieważ chciałbym dla Was bardziej szczegółowo sprawdzić i w takich naszych polskich warunkach, ile ten samochód zużywa paliwa, a nie podczas pierwszych jazd bardzo krótkich po, na dobrą sprawę, nieznanych mi za bardzo drogach. Chciałbym, aby te dane, które Wam podam, były bardziej miarodajne i porównywalne z innymi testami, które znajdziecie na tym kanale. I podsumowując moje pierwsze spotkanie z tym samochodem, jestem pod wrażeniem, jak ogromny krok do przodu jest to względem poprzedniej generacji. Auto zostało poprawione stylistycznie, również mamy bogatsze wyposażenie, bezpieczeństwo zostało poprawione, zarówno jeśli chodzi o bezpieczeństwo pasywne, jak i bezpieczeństwo aktywne. Adaptacyjny tempomat również działa według mnie troszeczkę bardziej precyzyjnie, jakby był bardziej przemyślany i dostosowany do naszych realiów. Oczywiście nie jest on nieomylny i również w Czechach czasem pokazuje niepoprawne ograniczenia prędkości. Jednak całościowo pierwsze spotkanie z nową Skodą Kodiaq jest bardzo pozytywne. Nie mogę doczekać się Testu tego samochodu w Polsce. Specyfikacja taka jak nasza, myślę, że nie będzie specyfikacją bardzo często przez Was wybieraną. Jeśli będziecie planować Kodiaqiem jeździć dłuższe trasy, najprawdopodobniej bardziej sprawdzi się wariant 150 koni mechanicznych w dieslu, ponieważ będzie miał napęd on tylko na przednią oś, a więc automatycznie będzie zużywał nieco mniej paliwa niż nasz dzisiejszy egzemplarz. I nie mogę doczekać się, podobnie jak mówiłem Wam w przypadku Skody Superb, testu tego samochodu w wariancie plug-in hybrid, ponieważ tam będziemy mieli już tą nową hybrydę typu plug-in, która będzie miała złącze CCS. Będziemy mogli ten samochód ładować już mocą 50 kW, a więc hybryda typu plug-in będzie miała więcej sensu. Nie będziemy musieli długo ładować się wiele godzin, aby naładować baterię, tylko sama bateria będzie większa, ładowanie będzie szybsze, a więc naturalnie hybryda typu plug-in będzie miała po prostu więcej sensu. To jest specyfikacja, której nie mogę się doczekać. Jeśli chodzi o ceny, to muszę wspomnieć również, że w tym momencie ten samochód jest droższy od poprzedniej generacji, jednak różnica to jest około 10 tysięcy złotych, więc również to nie jest duży przeskok względem poprzednika. Oczywiście, gdy będziemy porównywać Kodiaqa podczas debiutu, to jest to ogromna różnica. Jednak po faceliftingu, na końcówce produkcji, Kodiaq do najtańszych samochodów niestety nie należał. Ten również nie należy, jednak oferuje naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jestem pod wrażeniem, nie mogę doczekać się pełnego testu, a najbardziej nie mogę doczekać się Waszych opinii w komentarzach, co sądzicie o nowej Skodzie Kodiaq. Jeśli mieliście okazję już jeździć tym samochodem podczas jazd testowych w salonach, również czekam na Wasze komentarze. A tymczasem zapraszam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego już robisz, polubienia tego filmu i już wkrótce również Skoda Kodiaq na polskich drogach. No i oczywiście zapowiadany przeze mnie wielokrotnie test nowej Skody Superb w nadwoziu Liftback. Dzięki. Cześć.